Esprit Audio przedstawia Zadbaj o dziś. Refleksje adwentowe z księdzem Piotrem Pawlukiewiczem. Czy chcesz przyjąć Jezusa, który w jednej chwili zrujnuje twój plan? Przyjacielu, jeśli jesteś grzesznikiem, to tym bardziej przyjmij to dziecko. Ono cię uzdrowi. Opiekuj się nim, a ono zaopiekuje się tobą.
Dzień piąty. Czyj plan? Twój czy Boga? Jezu, chyba wiesz, że czasami powtarzamy takie porzekadło, że jeżeli chcesz Boga rozśmieszyć, to powiedz Mu, jaki masz plan. No właśnie. Jaki masz plan? Zastanawiamy się nad tymi różnymi planami. Bardzo lubię słuchać, jak skrzypek na dachu śpiewał: Boże, a gdybym był bogatym, to czy naprawdę zepsułbym Ci Twój plan? Także ksiądz Piotr Pawlukiewicz mówił na ten temat. Mówił, że dziecię Jezus, kiedy wejdzie do naszego życia, to często rujnuje nasze plany, poprzestawia wszystko, żeby przeprowadzić swój plan, a najlepsze jest to, że na końcu jesteśmy z tego wszyscy zadowoleni. Więc pytam się ciebie i siebie, czy zgodzisz się na to, że Jezus przyjdzie do Betlejem twojego życia po to, aby wprowadzić swój plan? I co wtedy? Jezu, zadziwia mnie prosta wiara pasterzy. Oni pierwsi zostawili swoje plany, swój majątek i poszli za głosem Boga. Co za radykalna, prosta wiara. Zero trzymania się z góry przyjętych planów. Zero konformizmu. A dziś tak wielu ludzi najpierw nie chce przyjąć Jezusa. Na przykład najpierw nie chcą mieć dzieci. A potem, kiedy już chcą, to niejednokrotnie bywa za późno. A przecież miłość, czerpiąc życie od Boga, chce to życie przekazywać dalej. Chce przekazywać życie następnym pokoleniom. Miłość jest życiodajna.
Więc dlatego proszę Cię, otwórz się na Boga, a On otworzy Twoje serce, aby stało się ono płodne, życiodajne. I wtedy odkryjesz, że kto kocha Boga tym płodnym i życiodajnym sercem, ten nieustannie zaprasza Jezusa do swojego życia, aby On zrealizował swój plan. I ten plan uczyni cię szczęśliwym.
25 grudnia, Boże Narodzenie, dzień pierwszy. Gdy na świat przychodzi Chrystus, stajemy przed pytaniem: czy chcesz mieć dziecko? Czy chcesz przyjąć do swej duszy żywego Boga, który w tajemnicy Ducha Świętego pragnie uczynić cię swoją świątynią? Pytam cię o to, czy chcesz mieć dziecko, bo o dar zamieszkania Boga w sercu człowieka należy się troszczyć jako prawdziwe dziecko. Z Bogiem, który jest w nas, należy rozmawiać, należy o Nim pamiętać. Z chwilą narodzenia dziecko staje się w domu najważniejsze. I choć jeszcze nie chodzi, nie mówi, to wszystko jest podporządkowane właśnie Jemu. Czy chcesz przyjąć Jezusa, który w jednej chwili zrujnuje twój plan? Przyjacielu, jeśli jesteś grzesznikiem, to tym bardziej przyjmij to dziecko. Ono cię uzdrowi. Opiekuj się nim, a ono zaopiekuje się tobą. Znajdź dla niego kilka minut rano i wieczorem, a ono znajdzie dla ciebie wieczność. Przyjdź do niego na mszę świętą do domu Bożego, a ono wprowadzi cię do domu Boga. Staraj się, aby to dziecko nie zostało zranione w tobie przez grzech, nieczystość, pijaństwo, przekleństwa. Kiedy przyjdzie pokusa, osłoń je ręką, a ono osłoni ciebie. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz. Czytał Stanisław Banaś. Treści rekolekcji zaczerpnięto z audiobooka produkcji Esprit Audio pod tytułem Dbaj o dziś na podstawie słów księdza Piotra Pawlukiewicza.